Piorun wydaje dźwięk, szarość ściska serce me. Kolejna myśl o zemście przeraża mnie. Złamana ja słucham muzyki, by nabrał sensu świat wciąż o to. Wszystko tylko siebie obwiniam, jestem za dobra, więc w zasady uwierzyłam. Mam nerwy w strzępach ocean wypłakanych łez. Siedemset słów napisałam, by lepiej poczuć się już. Jak ja koch kocham ciszę, bo gdy awantury codziennie słyszę, mam serce pełne blizn, choć dla innych krzyk to może wydawać się nic. Mi maruje łzy. Muzykę chcę słyszeć dwadzieścia cztery na siedem już. Samotna jednak nie. Jesteśmy razem, mogę ją ze sobą zabrać. Gdzie chcę zawsze, choć to ona zabiera mnie dźwiękiem tam, gdzie lepsze życie czeka mnie. Zamykam oczy i na skrzydłach z głosu przenoszę się tam, gdzie niebo jest. Nie chcę tu być, do nieba zabierz mnie, mnie, mnie. My to jedność, całość, my to jedność, ja i muzyka łączy nas więź, nierozerwalna jak uśmiech i ból. Żyje, bo moje serce, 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 serce bije, moje serce bije w jej rytm. My to jedność, całość, my to jedność, ja i muzyka łączy nas więź nierozerwalna jak uśmiech i ból. Żyje, bo moje serce, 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 serce bije, moje serce bije w jej rytm. Słuch wycieramy łzy, choć w życiu nie brakuje mi ich. Strach paraliżuje mnie każdego dnia, nie umiem dłużej żyć już tak, wciąż o to wszystko tylko siebie obwiniam. Jestem za dobra, więc w zasady uwierzyłam. Nie potrafię już sobie z tym poradzić, lecz gdy muzykę słyszę ona, to daje mi odwagi. Pokonam rak, będę walczyć z miłością, marzenie o pracy w muzyce spełni się, płaczę coraz częściej, walczę coraz mocniej. Staram się, śpiewam głosem wysokim, <clears throat> wysokim, niskim, aż mi w piersiach braknie tchu, gdy muzykę słyszę, znika ból. Uśmiech pojawia się na mojej twarzy znów. Tylko spójrz, wyobraź sobie, jaką darzę ją miłością, jak silnym uczuciem, gdy dzięki muzyce tylko w słowa mogę od nich uciec. Czy to moja wina? Chcę, by dobro wygrało muzyka. Mam ostatnią prośbę do końca swym dźwiękiem mocno wśród żywych trzymaj mnie.
<clears throat> My to jedność, całość. My to jedność, ja i muzyka łączy nas. Więź nierozerwalna jak uśmiech i ból. Żyję, bo moje serce, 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 serce bije, moje serce bije w jej rytm. My to jedność, całość. My to jedność, ja i muzyka łączy nas więź nierozerwalna jak uśmiech i ból. Żyję, bo moje serce, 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 serce bije moje, serce bije w jej rytm.
O.
Moje serce bije w jej rytm.